Przeprowadzały tę ankietę, o której mówiłam.
W minioną sobotę Stowarzyszenie Inicjatywa z Zarszyna uroczyście podsumowało swój projekt pod nazwą Integrujmy się wokół naszej historii. Wydanie monografii Zarszyna i Posady Zarszyńskiej z okazji 620. rocznicy pierwszej historycznej wzmianki o tych miejscowościach. W centrum uwagi znajdowały się dwie członkinie stowarzyszenia, Danuta Dec i Maria Kuzin, które przygotowały 800-stronicową pracę naukową pod tytułem Od epoki brązu po współczesność – monografia Zarszyna i Posady Zarszyńskiej. Jest to pierwsza taka książka, w której zebrano wszystkie najważniejsze informacje na temat tych dwóch miejscowości. W trakcie zakończenia dla gości wystąpili uczniowie gimnazjum w Zarszynie, którzy przygotowali akademię z okazji niedawno obchodzonego Dnia Niepodległości. Zapraszamy do obejrzenia skrótu z sobotniego wieczoru.
Państwo zaproszeni goście, mieszkańcy Zarszyna, Posady, mieszkańcy okolicznych miejscowości. Dlatego, że dzisiaj, jak wiecie, gromadzimy się wokół monografii, która jest takim widocznym efektem projektu.
Dzisiaj mamy zakończenie. Zakończenie projektu i dlatego jesteście Państwo razem z nami i cieszymy się bardzo. Ale teraz pokrótce przedstawię, jak to będzie wyglądało to nasze dzisiejsze spotkanie. Otóż za chwilę poprosimy uczniów szkoły gimnazjum naszego Zarszyńskiego do występu. Muszę tutaj na wstępie powiedzieć, dlaczego to właśnie są tutaj z nami uczniowie, gdyż zarówno szkoła podstawowa, jak też gimnazjum oraz gmina Zarszyn byli partnerami w naszym projekcie. Stąd też dzisiaj jedno z zadań, które miało wykonać dzisiaj gimnazjum, to jest właśnie danie występu na podsumowaniu naszego projektu.
Bywaj, dziewczę zdrowa, ojczyzna mnie woła. Idę za kraj walczyć wśród rodaków koła. I choć będzie ścigać diable dalej wroga, nigdy nie zapomnę, jak mi jesteś droga. I choć będzie ścigać diable dalej wroga, nigdy nie zapomnę, jak mi jesteś droga.
Które jesteś w niebie, wyciągnij sprawiedliwą dłoń. Wołamy z wszystkich stron do Ciebie, o polski kraj, o polską broń. O Panie, stróż ten wiesz, co siecze kraj, do wolnej Polski nam powrócić daj. Stał się twierdzą nowej siły nasz dom, nasz kraj.
Nie zna i odwarty, biją głosy w świat otwarty. Biją głosy, ziemia jęczy, Prusak dzieci polskie męczy. Za ten pacierz własnej mowie, co go zdali nam ojcowie, co go nas uczyły matki, Prusak męczy polskie dziadki. Wstał na gnieździe orzeł biały, pióra mu się w blask rozwiały. Gdzieś do Boga skargą leci, Prusak męczy polskie dzieci. Zbudziły się prochy Piasta, wstał król, berło mu urasta. Skroń w koronie jasnej świeci, bronić idzie polskie dzieci.
I bardzo proszę, tytuł projektu, ten długi, o którym mówił prezes, Integrujmy się wokół naszej historii, wydanie monografii Zarszyna i Posady Zarszyńskiej z okazji 620. rocznicy pierwszej historycznej wzmianki o tych miejscowościach. Ponieważ pisząc projekt, trzeba było się oprzeć o jakiś punkt zaczepienia, wokół którego moglibyśmy stworzyć projekt po to, aby pozyskać pieniądze na wydanie tejże monografii. Dlatego też właśnie jesteśmy w takim, a nie innym tytule. Osoby często zadawały pytania, jak to? Przecież 600-lecie Zarszyna już było o wiele wcześniej, a tu nagle 620. rocznica, coś to chyba jest nie tak. Ja może jeszcze raz wyjaśnię. Proszę Państwa, odnosimy się do dokumentu z roku 1395. Dokumentu, w którym to król Władysław Jagiełło w dniu 30 października 1395 roku darował będące już wówczas Zarszyn, będący miasteczkiem, oraz wieś Długie rycerzowi Jachnikowi.
Zaczynamy oczywiście od wstępu. We wstępie wytłumaczyłyśmy się, dlaczego zabrałyśmy się za pisanie monografii Zarszyna. Kolejny rozdział, środowisko naturalne, czynniki geograficzno-przyrodnicze gminy Zarszyn. Ten rozdział napisała nasza koleżanka, pani Renata Kasperkowicz-Ziemiańska. Kolejny rozdział, historia, duży rozdział i chciałam powiedzieć, że podrozdział przedhistoryczne dzieje Zarszyna napisał pan Piotr Kotowicz, który jest tutaj obecny. Proszę się pokazać.
To jest właśnie ten, który z nami też
Pracownik, pan jest archeologiem, pracuje w Muzeum Historycznym w Sanoku, współpracuje z nami i tutaj zaszczepił nas archeologią do bólu.
Osadnictwo w ziemi sanockiej w okresie średniowiecza. Miasteczko Zarszyn i posada zarszyńska od XIV do końca XVII wieku. Dzieje parafii kościoła w Zarszynie. Proszę zwrócić uwagę, ile stron.
Tak, proszę księdza, 100 stron. Chciałam powiedzieć, że pierwszy kościół był erygowany już w 1395 roku. Do takich źródeł dotarłyśmy. Chciałam powiedzieć, że spotkałyśmy się z panem Antonim Bojanowskim. Bardzo chętnie udostępnił nam dokumenty, zdjęcia, który był oczywiście zaproszony, ale niestety nie mógł przybyć na tę uroczystość.
No i zbliżamy się do I wojny światowej, a więc jak to wyglądało w powiecie sanockim i w samym Zarszynie, jeżeli chodzi o ten okres. Potem wielki rozdział, podrozdział dotyczący życia społeczno-gospodarczego Zarszyna, Posady Zarszyńskiej od XIX do 30, od XIX wieku do 1939. Tam, proszę Państwa, jest wiele informacji o tym, o tych domach ludowych, o zakładach przemysłowych, o gwarze, o strojach i tak dalej. Dalej Zarszyn i Posada Zarszyńska, inne miejscowości powiatu sanockiego, czas II wojny światowej. Bardzo dużo wspomnień. Tam Państwo zobaczycie, naprawdę będzie warto poczytać i tematy, no, niektóre momenty też są takie, pachną grozą. Nie można było nie opisać Żydów w Zarszynie, bo przecież oni tutaj byli z nami, chociaż tam Państwo zobaczycie też unikatowe zdjęcia z Rymanowskiej synagogi. Myśmy tam byli jako szkoła podstawowa. Tam nas wpuszczono. Tam się nie można wejść. <laughs> Ale myśmy weszli. I są zdjęcia. I zobaczycie, jak jest wnętrze, jak wygląda. Także piękna, kolorowa wkładka. I
Dotarłyśmy również do siostrzenicy doktora Teofila Hołuba. Pani ta żyje w okolicach Łańcuta i ona nam dała, przekazała nam do tej publikacji unikatowe zdjęcia. Także jesteśmy w posiadaniu, a Państwo zobaczycie, jak wygląda siostrzenica doktora Hołuba. Pani nazywa się Leokadia Blajer.
usługi. I zacznę może od spółdzielczości gminnej. W tym rozdziale Państwo znajdziecie początki właśnie bankowości tutaj na tym naszym terenie. Będziemy tutaj w tym też temacie jest gminna spółdzielnia. Też bardzo, bardzo dużo materiału.
Kolejny podrozdział, historia browaru w Posadzie Zarszyńskiej. Dosyć opasły podrozdział. No, bardzo, wydaje mi się, wnikliwie napisany, tym bardziej, że Zarszyn słynął z tego, że miał właśnie browar. Zamieszczamy kilkanaście etykiet historycznie ułożonych z browaru i no myślę, że rozdział jest bardzo ciekawy. Wymieniamy wszystkich pracowników na przestrzeni wielu lat, a chciałam Państwu powiedzieć, że browar rozpoczął swoją działalność jeszcze w XVIII wieku tutaj w Posadzie Zarszyńskiej.
Poczta w Zarszynie. Stacja kolejowa na linii, ze stacja Zarszyn na linii kolejowej Stróże-Zagórz. W tych podrozdziałach docierałyśmy do szematyzmu, gdzie powiem Państwu szczerze, że czasy monarchii austriackiej były tak pięknie dokumentowane, wszystko było skrupulatnie zapisywane. I kolejny duży rozdział, życie społeczne, szkolnictwo, kultura. Zaczynamy od kółka rolniczego w Posadzie Zarszyńskiej w Zarszynie, organizacje kobiece, a więc Liga Kobiet, Koło Gospodyń Wiejskich w Zarszynie, Koło Gospodyń Wiejskich w Posadzie Zarszyńskiej. No nie można było pominąć wspólnoty pastwiskowej Błonia. To jest ewenement w skali naprawdę kraju, zwłaszcza jeżeli chodzi o te zasady pasienia, kto mógł paść bydło, dlaczego tak, a nie tak, a co to dzisiaj z tym zrobiono. Mają bardzo duży areał i jak się okazuje, dobrze im się powodzi.
Kolejny podrozdział to Ochotnicza Straż Pożarna z Zarszyna i Straż Pożarna z Posady Zarszyńskiej. I kolejne podrozdziały: przedszkole, Szkoła Podstawowa w Zarszynie, Gimnazjum w Zarszynie. Bardzo myślę, że bogato też opracowane i ubogacone licznymi takimi naprawdę archiwaliami i starymi zdjęciami.
Chciałem pogratulować autorkom wniosku do Funduszu Inicjatyw Obywatelskich. Myślę, że pomysł był trafiony, bo wniosek wiem, że został oceniony bardzo wysoko, a tych wniosków było kilkaset chyba w skali tysięcy w skali kraju, a wniosek był w czołówce i otrzymał dofinansowanie, czyli gratulacje za sam pomysł i za bardzo dobre sporządzenie wniosku dla całego zespołu. Tym bardziej, że sama nazwa Fundusz Inicjatyw Obywatelskiej jest tak pomyślany, żeby to były właśnie inicjatywy oddolne, czyli wymyślane czy proponowane przez mieszkańców, przez organizacje, stowarzyszenia itd. Także jeszcze raz gratuluję tego wniosku.
Gratuluję Wam i dziękuję za to, że potrafiłyście zebrać materiał, który staje się historią. Historią dla młodych, a jednocześnie źródłem patriotyzmu, bo to buduje też i tożsamość uczniowską.